Dzisiaj mieliśmy okazję otworzyć biurowiec, który w ciągu 2 lat został zrealizowany przez naszą spółkę. W obiekcie znajdują się 34 biura o łącznej powierzchni 3044 m2 oraz garaż podziemny z 47 miejscami postojowymi. Jest to, z tego co wiem, największy garaż tego typu w Oleśnicy. No, największą trudnością przy realizacji obiektu było pokonanie warunków gruntowych. Niestety ten obiekt jest zrealizowany na działce o dość dużej ilości wody gruntowej, jak i o niestabilnym gruncie. Z tego tytułu mieliśmy dość duże osuwiska gruntu. No, przedłużona została inwestycja około miesiąca, ale udało nam się to pokonać niewielkimi środkami. Oczywiście mogliśmy zastosować lepsze środki, ale to by znacznie podrożyło koszt wytworzenia tego obiektu. No niestety w trakcie realizacji nie udało nam się uniknąć błędów. To jest błąd firmy podwykonawczej, która wykonywała elewację. Zastosowała złej jakości klej i w tej chwili nastąpiło obsunięcie się warstwy izolacyjnej. Zgłosiliśmy to jako naprawę gwarancyjną do firmy. Jednocześnie zgłosiliśmy to do ubezpieczyciela. Myślę, że jedna i drugi ruch pozwoli nam to na usunięcie jeszcze w tym roku tej usterki. Nie jest to usterka konstrukcyjna, tylko osunięcie się warstwy ocieplenia.